Witam was. Słyszeliście o takim kanale jak WooHoo kropka P L? Nie? No to wam bardzo zazdroszczę. Nie wiem, dlaczego teraz jest na karcie na czasie taki wysyp kanałów, które mają ten taki sztywny komentarz. Znaczy oczywiście, że to jest takie tłumaczone dla dzieci, co mają po jakieś siedem lat, żeby zrozumiały i trzeba mówić tak. A, Kasia się właśnie wystraszyła. No, ale dzisiaj właśnie zobaczymy sobie dwadzieścia pięć śmiesznych sytuacji, które zna każdy. <laughs> Ha, problemy dziewczyn. Może ja nie jestem dziewczyną, może nie, ale widziałem parę w życiu dziewczyn i, i może w jakikolwiek sposób uda mi się zrozumieć ten piękny film.
Bycie dziewczyną jest trudne. Nigdy nie wiesz, jaki los cię czeka.
Minęło pięć sekund i dostałem już coś takiego na wstęp. A właśnie to jest najgorsze w byciu dziewczyny, że za każdym razem idziecie sobie przez park i wpadacie w ten je- śmietnik. Za każdym razem. Relatable.
Piorę dziś moją bieliznę. Och, tylko nie patrz na moje majteczki. Ups!
Eee, nie wiem, jak to skomentować.
Jak stać się królową parkietu? Użyj swojej najlepszej broni, swoich włosów.
Jeszcze się nie spotkałem z tym, żeby jakaś dziewczyna uderzała kogoś tak włosami, jak tańczy. A może ja się mylę, może jestem debilem, może dlatego, że nie jestem dziewczyną, po prostu nie znam pr- tych problemów.
Moi sąsiedzi znowu wrócili.
Myślałem, że to po prostu będzie chodziło o to, że każda dziewczyna wie, znaczy zna ten ból, kiedy ma szpilki na sobie i jakieś ściąga, to potem jest lepiej i fajnie. Ale nie, tu chodziło o seks.
Mogę wcisnąć cały mój posiłek w sukienkę.
Tak, no bo każdy, każda osoba je w ten sposób. Hmm, cukierek, o Jezus, o, za każdym razem.
Szkoda, że jest tyle świadków w kawiarni.
Tak jak już napisał tamten człowiek w komentarzu, to jest typowo widać, że to jest content dla siedmiolatków, po prostu tłumaczone jest wszystko w takim języku, że no naprawdę każdy by zrozumiał. Jeszcze to zbliżenie na cycki, a potem ten chłopiec, który... A... Co jest nie tak z tym kanałem? Powiedzcie mi. Tytuł powinien być dwadzieścia pięć głupich sytuacji, których nikt nie zna, albo których nikt nie doświadczył. Jak na przykład wpadanie do śmietnika. A nie, sorry, to akurat za każdym razem. Jedyna sensowna sytuacja to kiedy się wpada do śmietnika w parku. To jest akurat, to nawet, to mi się nawet czasami, min-, mi nawet się to zdarza czasami. No. Relatable.
No dawaj, boczku, wyłaź! Jeszcze trochę.
Hmm. Ups, dziwne.
A tak, bo każdego tak bardzo to obchodzi, że siedzisz sobie w aucie i dubiesz w zębie, no faktycznie. Ludzie nie mają nic lepszego do roboty. Tylko patrzysz, jak dubiesz w zębie.
Dzięki za drinka.
I rozumiem, że to jest problem, który tylko dziewczyna może mieć, tak? I tak samo w sumie z tym bekonem, ale to nieważne. I ni to śmieszne, ni to prawdziwe. Co to ma być w ogóle? A poza tym nie wydaje mi się, że ktokolwiek, gdyby miał taki problem, że raz by na przykład nie trafił sobie tą słomką, to robiłby... Tylko po prostu wziąłby. Masz słomeczkę, elegancko. A poza tym plastikowe słomki. Oni, ja widzę, że oni mają plastikowe słomki. Trzeba ich zabić, bo nie dbają o środowisko.
Barman, wystarczy. Nie chcę źle skończyć. O tak, zacznijmy imprezę.
Przeanalizujmy to. Ten kanał typowo celuje dla, do dzieci, takich siedmiolatków, coś takiego. I <laughs> mieliśmy już aluzje seksualne i teraz mamy pijanie się do takiego stanu. Tak, na pewno każda dziewczynka może się utożsamiać z czymś takim. Na dwieście procent.
Co za romantyk. Hej, wąchanie moich włosów na pierwszej randce to za dużo.
Każda mała dziewczynka na pierwszej randce ma wąchane włosy, oczywiście. Każda, każda to zna. Relatable. No na pewno fani tego kanału bardzo często chodzą na imprezy, upijają się, mają wąchane włosy na pierwszych randkach i... I chłopak widzi, jak się przebierają. He. dwieście procent.
Moja skóra jest taka gładka. Ups, oprócz jednego miejsca muszę włączyć tryb opalanie w ukryciu.
Chwila, chwila. Jesteś gładka. Oprócz jednego miejsca. A więc ukryć to, że nie jesteś ogolona pod pachami, zamiast po prostu zrobić tak, to zakładasz kapelusz, okulary przeciwsłoneczne i jeszcze na dodatek robisz tak. Relatable.
Na randkę w ciemno.
O, przepraszam, ale mam wyższe standardy.
<laughs> Nie wiem, czy zrozumieliście żart, ale wyższe standardy i ona była od niego wyższa.
Podobały Ci się nasze scenki o tym, jak trudno jest być dziewczyną?
Nie.
Daj nam znać w komentarzu, jaka dziwna sytuacja spotkała Ciebie lub Twoją znajomą. I pamiętaj,
Każda, no każda. Ogólnie mam no z trzy znajome na pewno. I nie mogę wam potwierdzić, że wszystkie te sytuacje są prawdziwe, ale to z tym koszem na śmieci naprawdę. Za każdym razem. Już, no, zapytajcie się, jeśli jesteś chłopakiem, to zapytaj swojej koleżanki, nie, jeśli jesteś dziewczyną, to dobrze wiesz, że tak się dzieje za każdym razem, kiedy jesteś w parku. No i cóż, przetrwaliśmy to jakoś. Myślałem, że one two three Go Polish to jest najgorszy kanał, ale nie, nie, nie. WooHoo kropka P L.